Fiat pięćset numer trzy, czyli ogłoszenie numer trzy. W zasadzie ogłoszenie numer jeden, bo to był samochód pierwszy, który znaleźliśmy i, i w przypadku którego udało nam się skontaktować z właścicielem via WhatsApp oczywiście, czy WhatsApp. Plus jest taki, że samochód jest z sześćdziesiątego szóstego roku i mam cały czas kontakt ze sprzedawcą, który wysyłał mi różnego rodzaju zdjęcia, spodu, newralgicznych punktów, e, podłogi, wysyłał film z pracy silnika i tak dalej. Jesteśmy w zasadzie w ciągłym kontakcie i on wie, że przyjedziemy konkretnie po Fiata pięćset. Zobaczymy, w jakim będzie stanie. sześćdziesiąty szósty rok, biała, wersja F. Zobaczymy. W każdym bądź razie trzecia pięćsetka, którą będziemy oglądać. Natomiast Fiat pięćset numer dwa, którego oglądaliśmy już dzisiaj, wydaje się być absolutnym sztosem i mam nadzieję, że sfinalizujemy transakcję jutro. W teorii jesteśmy umówieni na godzinę piętnastą, ale dla pewności jeszcze chciałbym zobaczyć właśnie wersję Fiata pięćset numer trzy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. My skręcamy w lewo. O.
Musimy poczekać na paliwo.
Napęd benzina. No i wracamy z oględzin Fiata pięćset numer trzy. Fantastyczna atmosfera. Spotkaliśmy się w prywatnym domu właściciela, a w zasadzie właścicielki, bo właścicielka jest trzecią osobą w rodzinie. W zasadzie to samochód należał do jej taty. Po śmierci taty jeździła tą pięćsetką jej mama, natomiast pani, e, jest jakby aktualnym właścicielem. No myślę, że pani ma około sześćdziesięciu lat, więc, e, samochód pewnie zna z dzieciństwa. Cała atmosfera w ogóle i otoczka tego, jak zaprezentowano nam ten samochód, to jest coś niesamowitego, bo widać, że to są bardzo, bardzo weseli, bardzo tacy rodzinni ludzie, zresztą jak większość Włochów. Sam samochód jest naprawdę bardzo, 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 bardzo ładny i te egzemplarze, które można zobaczyć w Polsce, absolutnie nie umywają się do tego, co można znaleźć tutaj we Włoszech, tylko trzeba się troszkę natrudzić, a wiele osób idzie na łatwiznę.
Natomiast egzemplarz numer dwa, który oglądaliśmy dzisiaj rano, jest totalnym sztosem, jest absolutnie czymś, czego się kompletnie nie spodziewaliśmy i zakładam, że nie powinno się stać nic złego, że nie kupimy egzemplarza numer dwa. Natomiast gdyby tak, chociaż mam nadzieję, że tak na pewno nie będzie, w sensie, że się nie stanie, w sensie, w sensie, że kupimy ją, nie będzie nic przeciwko. E, jeśli faktycznie okazałoby się, że ten egzemplarz numer dwa z jakiegoś powodu nie będzie mógł być przez nas kupiony, nie wiem dlaczego, no to wracamy po egzemplarz numer trzy. Absolutnie, bo jest naprawdę fajnym samochodem, z świetną historią, kompletem dokumentów. Pozostaje przed nami nocka, która pewnie będzie <laughs> przeze mnie nieprzespana i no już będę pewnie w głowie widział to, jak otwieramy dach i lecimy sobie z Asią pięćsetą, o czym nawet nie marzyłem. Marzyłem, ale nie sądziłem, że to się uda. Zobaczymy jutro. Nie wiem, czy to widać, ale to jest tramwaj, który ma gumowe koła. Tutaj. Ma gumowe koła, ponieważ jest prowadzony przez jedną szynę. Jest to tramwaj jednoszynowy. Koła jadą sobie po asfalcie, a szyna prowadzi pojazd. E, takie rozwiązanie ma swoje wady, ale ma też swoje zalety. Zaletą było to, że cała infrastruktura i budowa takiej sieci tramwajowej była po prostu tańsza, bo montowano jedną szynę, a nie dwie, więc koszt leciał na pół. Ale w praktyce się okazuje to, że Jazda gumowymi kołami po nierównościach na, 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 na asfalcie powoduje pewnego rodzaju wibracje, wstrząsy, które odczuwają pasażerowie. Wszyscy się po prostu trzęsą. Ja też się jak jasna cholera trzęsę, bo dopinamy takiego deala, że będzie po prostu mega grubo! Wygląda na to, że kupiona. No, nawet nam się udało delikatnie znegocjować cenę. Historia jest po prostu niesamowita.